Witam wszystkich bardzo serdecznie. Samanta Karty Klasyczne. Zapraszam na taki horoskop dzienny, kartę dnia. To może być ostrzeżenie, może być rada. Jest to dla wszystkich znaków zodiaku, więc to też nie z każdym może rezonować. Więc tutaj też proszę mieć to na uwadze, wybrać sobie ewentualne, czy to czy coś się przyda, czy się nie przyda. No jeżeli jest jakieś ostrzeżenie, warto e, troszkę być ostrożniejszym, bo można też uniknąć wielu problemów. E, zapraszam również do subskrybowania, e, żeby się kanał rozwijał. E, dzwoneczki, będziecie przynajmniej na bieżąco z powiadomieniami. No i łapki w górę, komentujcie jak najbardziej. Jestem bardzo zadowolona, jeżeli są komentarze, czy, zadowoleni, czy zadowoleni jesteście, czy mniej zadowoleni. No ale coś się bynajmniej dzieje, piszecie, tak? No dobrze. Będzie to karta na osiemnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, to jest na czwartek. No i zaczynamy tradycyjnie od baranka. Co tam w czwartek baranka ewentualnie może się wydarzyć? Baranek. Baranek jutro ma taką... To jest taka karta, która Wam się coś, coś otwiera i coś spełnia. Jeżeli macie jakieś zamiary, na przykład, nie wiem, zamiar zmiany pracy, zamiar szukania tej pracy, zamiar gdzieś coś na przykład zainwestować albo coś, no to macie jutro takie zielone światełko, ponieważ to są właśnie takie, takie, taka karta, która mówi o spełnieniu się właśnie tych zamiarów waszych. Jeżeli będziecie działać albo przynajmniej zaczniecie, na pewno Wam się to wszystko fajnie poukłada. Będzie na pewno też jakaś interesująca przyszłość, ponieważ jeżeli zmienicie pracę, jeżeli znajdziecie tą pracę, no to na pewno coś się zadzieje dobrego i no i tutaj wyjdzie Wam to na lepsze. Także baranki, jeżeli jutro coś macie, jak najbardziej działajcie, ponieważ macie zielone światełko. Także powodzenia życzę. No i teraz będzie byk. Byk ma bardzo fajną kartę, ponieważ to jest taka karta sukcesu, sukcesu, triumfu, zadowolenia, powodzenia. Wszystko to, co takie naj, w sensie najlepszym, pozytywnym jest w zasięgu waszej ręki jutro. Ponieważ y, może tak być, że kończycie projekt i dostaniecie jakiś na przykład awans, tak?
Albo doczekacie się jakiegoś sukcesu swojego, może coś tam zaplanowaliście sobie i, i ten sukces jutro po prostu odniesiecie. Także jeżeli cokolwiek będziecie załatwiać, jeżeli cokolwiek zacznijcie sobie z jakimś, nie wiem, projektem, zmianą pracy, czy cokolwiek zacznijcie, to na pewno Wam się jutro uda, bo to jest jedna z najlepszych kart pozytywnych w całej kali, talii. Talii. Teraz będą, będą bliźnięta, zobaczymy co u bliźniąt. O, jutro bliźniątka mogą mieć jakieś sprawy takie urzędowe, mogą Wam się troszkę pokomplikować, może nie iść to w tym kierunku, w którym byście sobie życzyli tego, może to nie być też e, równie dobrze coś, coś po prostu mo- mogliście przeoczyć, więc posprawdzajcie sobie wszystko, co macie, bo może Wam się coś skomplikować, może nie wszystkie dokumenty zabraliście ze sobą, może nie macie takich twardych argumentów na przykład, żeby udowodnić swoją rację, tak? Także pilnujcie się jutro, no bo to są jakieś takie sprawy skomplikowane, no może dostaniecie jakieś pismo, że właśnie coś nie poszło po waszej myśli. No, to jest taki, taki, no, dobrze. No i teraz będzie raczek, zobaczymy co u raka. No, te karty tak lecą. Dobrze, rak, zobaczymy co u raka. Na. Rak jutro może liczyć właśnie na jakieś spełnienie życzeń, spełnienie planów. Mówi się, że właśnie przed, dzień przed pełnią, dzień po pełni, to jest taka, taka ta moc tego księżyca, więc tutaj jeżeli macie jakieś plany, także powinniście z nimi ruszyć jak najbardziej, bo to jest taka karta spełnienia się życzeń, spełnienia się jakichś tam planów, jakichś tam zamiarów, które macie schowane. Jeżeli mieliście w planach na przykład zmianę pracy, zacznijcie działać. Jutro macie taki właśnie fajny dzień, to jest taka karta dla Was, gdzie powinno Wam się wszystko fajnie ułożyć, pozałatwiać to, co macie do pozałatwiania. No i co tu lepiej mówić? No, no tutaj ogólnie też może być właśnie taki młody człowiek, może mieć dziecko też coś z tym do czynienia. No tutaj nie mówimy o dziecku pięcioletnim, prawda? Jest to jakiś młody człowiek, który na przykład jeszcze uczęszcza do szkoły. Może Wam coś podsunąć, jakieś plany na przykład na, na przyszłość, na własny biznes, na zmianę pracy.
czy tam, nie wiem, jakąś jeszcze rewolucję może wam w głowie zrobić. Także raczki, działajcie jutro, bo to jest wasz dzień. No i teraz zobaczymy, co u lwa będzie. Wyskoczyła ta karta, bo dla lwa musi, musi chcieć. Lew jutro może mieć jakieś niewielkie zmartwienie, jakieś małe problemy. No może to jest też tak, że to jest przed świętami, może nie wszystko pozałatwialiście sobie, co, co chcieliście. Może też być jakaś niewielka choroba, no wiadomo, myje się okna, są przeciągi, jest wiaterek, no człowiek się przypoci, zawieje. To może być katar, może to być nie, nie, nie jakieś wielkie choróbsko, które was rozłoży na święta, ale, no ale coś, jakieś przeziębienie nie, możliwe, że, że będzie, tak? Więc tutaj sobie no, herbatkę z miodem, z cytrynką, ciepłe łóżeczko, wygrzać się i będziecie jak nowonarodzeni. No i teraz u panny, zobaczymy co u panny. Panna jutro może liczyć na jakiegoś dobrego przyjaciela. To jest ogólnie mężczyzna, najczęściej z rodziny, wujek, nie wiem, wujek, dziadek. To jest najczęściej właśnie, tak jak powiedziałam, mężczyzna, więc jeżeli macie tutaj jakąś, jakiś problem i chcielibyście się doradzić takiej osoby, która ma jakiś już tam bagaż swój życiowy, na pewno zwróćcie się do takiej osoby, ponieważ ona wam doradzi. To jest, to jest bardzo życzliwy mężczyzna, to jest taki opiekuńczy, ale to też może być dobry przyjaciel, jeżeli nie macie takiej, takiego gdzieś w pobliżu takiego człowieka właśnie, może być to taki przyjaciel od serca. To jest ogólnie, e, tak jak powiedziałam, dobry, życzliwy człowiek, pomocny. E, także jeżeli macie jakiś problem, choćby nawet chcielibyście sobie pogadać, bo coś tam się w pracy może wydarzyło, on was wysłucha, on wam doradzi, podtrzymie na duchu. To jest też taki, taki bardzo dobry, tak jakbym powiedziała, przyjaciel. Także fajnie mieć kogoś takiego koło siebie. No i teraz waga. Zobaczymy, co tam u wagi. Waga jutro może liczyć na przyjaciela, na dobrego przyjaciela. Może to być ktoś z rodziny właśnie, czy to wujek, to jest taka osoba starsza, tata to może być, starszy brat, no i tak można wymieniać, tak? Jeżeli tam mieliście ciężki dzień w pracy, możecie się wygadać. Jeżeli macie jakiś zamiar, jakikolwiek, coś Wam nie poszło, więc tutaj zapytajcie, otrzymacie i pomoc taką duchową, wsparcie, radę, a jeżeli po prostu no, potrzebujecie jakiejś pomocy fizycznej, jak najbardziej, w miarę oczywiście możliwości, więc tutaj zwracajcie się do takiego mężczyzny. To jest bagaż taki, to jest mężczyzna, który ma bagaż taki życiowy i, i postara Wam się na pewno pomóc. A jeżeli nie macie nikogo takiego z rodziny, czy nie chcielibyście po prostu gdzieś tam mówić o swoich problemach w rodzinie, to też może znaczyć dobrego przyjaciela, takiego przyjaciela, któremu ufacie. Także no, zwracajcie się z prośbą. Jeżeli macie jakiś problem, zwracajcie się, bo no, taki człowiek to na pewno Wam, na pewno Wam pomoże. No i teraz będzie skorpion. Co tu u skorpiona? Skorpion jutro musi uważać na, na złodzieja, ponieważ to, ta karta to jest złodziej, jakiś krętacz, będzie chciał może Was wykorzystać na przykład w sensie finansowym. Może to też będzie, że będzie chciał Wam coś ukraść. No jest przedświątecznie, więc, więc to też różnie bywa, tak? Więc zamykajcie szafki w pracy, zamykajcie torebki, samochody, nie zostawiajcie na, gdzieś tam na oku takich wartościowych rzeczy, no żeby później faktycznie przed tymi świętami, żebyście jeszcze nie mieli problemów, e, więc skorpionki, uważajcie, uważajcie jutro. No i teraz lecimy do strzelca. Strzelec jutro może liczyć na jakąś młodą osobę, która coś może wprowadzić Was, no może podsunąć Wam na przykład jakieś pomysły, ponieważ ta karta ogólnie też mówi na lepszą przyszłość, więc jeżeli faktycznie macie w planach gdzieś sobie zmienić jakąś pracę, to zacznijcie jutro działać, ponieważ jutro to jest taki chyba dzień dla Was, ponieważ ta karta, ona mówi o lepszej przyszłości, o nadziei na, na właśnie na tą lepszą przyszłość, więc jeżeli macie jakieś rozmowy kwalifikacyjne, powinny Wam tutaj gładko polecieć. Macie zamiar, nie wiem, zmiany pracy, powiedzmy, założenie czegoś nowego, swojego, macie jakiś pomysł na biznes czy coś, to równie dobrze powinno się udać. Ale to też może być, Że młoda osoba na przykład Wam coś podpowie, czy tam w pracy, stażystka, praktykantka, czy to ogólnie może to być ktoś z rodziny, córka, mm, siostrzenica, bratanica i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj też Wam może coś podsunąć, może też coś powiedzieć, że a ja tam słyszałam, ja widziałam, ja wyczytałam, tak? Także warto czasami młodych posłuchać, bo czasami więcej młodzi mają do powiedzenia niż e, my, tak? No, także fajnie tutaj dla strzelców. No i teraz koziorożec, co u koziorożca będzie? Koziorożec też ma bardzo fajną kartę, ponieważ to jest taka karta otwarcie się szansy na lepsze. Więc jeżeli coś zaczynacie działać, działajcie, ponieważ czy to zmiana pracy, czy szukacie pracy, coś u Was się zadzieje takiego fajnego. Może dostaniecie jakieś bojowe zadanie od szefa i będzie to się wiązało równie dobrze z tym, że jeżeli dobrze wykonacie to zadanie, możecie dostać awans. No i będą na pewno jakieś lepsze warunki, lepsza praca. Także jest otwarcie się szansy, jest. Więc tu Wam się coś otwiera. Jeżeli planujecie coś sobie otworzyć, czy już otworzyliście sobie jakiś biznesik, to tutaj też macie taką kartę, która możecie na przykład wejść w współpracę z kimś na przykład, czy, czy właśnie ogólnie, może, no niekoniecznie na przykład to jest też z pracy, bo może tak być, że otwarcie się szansy, no to na przykład wpadliście na jakiś genialny pomysł zarabiania pieniędzy na przykład, prawda? I to też może Was prowadzić do sukcesu. Więc tutaj jest bardzo dużo możliwości, ale zacznijcie działać, ponieważ ten dzień jest takim Waszym dniem, taką pozytywną energią. Wodnik, teraz będzie wodnik. Wodniczek jutro musi troszkę uważać, ponieważ to taka karta mówi o nieszczęściu, o łzach. No może coś nie iść po waszej myśli, no nie wiem, no może macie jakieś sprawy niedokończone i no i tutaj może być troszkę łez. Może to być również jakaś stłuczka, na przykład, czy kolizja drogowa, no jest przedświątecznie, każdemu się śpieszy, więc tutaj uważajcie, też jak przechodzicie przez drogę, no to niektórzy też kierowcy, e, nie wiem, myślą o obłokach, więc e, no sama wiem, bo, bo sama jestem kierowcą, więc tutaj wiem, jak niektórzy jeżdżą, tak? Także uważajcie, właśnie na drodze uważajcie, no i też uważajcie gdzieś w pracy, żeby sobie czegoś złego nie zrobić, tak? Żeby nie było, że spadliście ze schodów, bo stos papierów żeście nieśli, tak? No, także wodniczki, uważajcie jutro na siebie, pilnujcie się, warto troszkę ostrożniej, wolniej, ale do celu, cali i zdrowi. No i teraz będą ryby.
Co tam u rybek? O. Ryby to też bardzo, bardzo fajną kartę mają. To mają jakieś niewielkie pieniążki mogą wpaść, może jakaś premia, może jakiś awans wam coś wpadnie. E, może tak awans nie, ale tutaj jakaś premia na przykład, czy tam jakiś bonusik od szefa przed, przedświąteczny. E, może to też być jakiś prezent, może macie urodziny, imieniny, może ktoś wam jakiś prezent zrobi taki, albo po prostu taki bez okazji, może macie jego wielbiciela, o czym nie wiecie. To jest ogólnie taka karta, która mówi o stabilizacji, e, spokoju bynajmniej, bez problemu, jutro dzień powinien minąć. E, także same, same pozytywy, same superlatywy, tak to się mówi. E, no to rybki dalej tak trzymać. E, dziękuję Wam za wysłuchanie. Zapraszam na kolejne filmiki. Jutro będzie jeszcze z kolei właśnie karta dnia. A w piątek, no powinnam się wyrobić, w piątek powinnam zrobić taki właśnie horoskop wielkanocny. Będzie to na sobotę, na niedzielę i na poniedziałek. Więc to wielkanocny taki zmieszam z weekendowym, żeby tutaj nie mieszać, tak? No to trzymajcie się ciepło. No i do usłyszenia do następnego filmiku. Pa, pa!